Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat suchej mieszanki ziaren i jak możemy ją urozmaicić tak, żeby naszym ptaszorom jadło się zdrowo, kolorowo i nie aż tak tłusto. W większości dostępnych komercyjnych mieszanek ziaren możemy się spotkać tak naprawdę z bardzo małą różnorodnością nasion, z wielką ilością słonecznika, monotonią. I tak jak widzicie, ptaszory są mega zainteresowane, ponieważ możemy tutaj znaleźć same tłuste nasiona, które sprawiają, że ptaszory nic innego z tej mieszanki nie chcą jeść. I to jest niestety sytuacja, której chcemy uniknąć, ponieważ wyjadanie samego słonecznika może bardzo szybko spowodować problemy z wątrobą, problemy metaboliczne, stłuszczenia wątroby. Przy okazji będzie się to odbijało na wyglądzie piór, dzioba, no i na całokształcie ogólnej kondycji. Jak więc taką mieszankę urozmaicić, poprawić, żeby... <laughs> Pietra. Jak taką mieszankę urozmaicić i poprawić, żeby była zdrowa, kolorowa? Zaraz się dowiecie. Kiedy będziemy chcieli przygotować mieszankę dla naszej papugi, możemy albo kupić poszczególne nasiona i ziarna osobno, albo zostać przy ulubionej mieszance, którą spożywa papuga, ale nieco ją ulepszyć. Do karmy naszej papugi warto dołączyć suszone warzywa, takie jak marchewka, buraczki, pietruszka czy pasternak. Możemy je znaleźć pakowane osobno czy w miksach warzywnych. Do mieszanki warto dołożyć też suszone bądź liofilizowane owoce, z czego te drugie są dużo zdrowsze, ponieważ dzięki procesowi liofilizacji zostały one pozbawione wody, ale ilość składników odżywczych nie uległa zmianie. Najczęściej papugi wybierają suszone banany, jabłka czy gruszki, ale warto zapewnić też produkty bogate w antyoksydanty. Do tej grupy zaliczamy borówki, jeżyny, maliny, jagody czy porzeczki. Do mieszanki warto dołożyć też suszone kwiaty. W okresie wiosenno-letnim dobrze jest podawać świeże kwiaty zebrane z pól czy łąk. Zawsze jednak należy upewnić się, czy i jak dane kwiaty były nawożone. Dobrym sposobem pozyskiwania kwiatów jest ich samodzielna uprawa. Mieszkając na wsi czy z dala od miasta, można też na łąkach i polach znaleźć niektóre gatunki kwiatów. Najpopularniejsze kwiaty, które można bez problemu zbierać dla naszych papug, to mniszek lekarski, forsycja, stokrotki, bezlilak, róża czy chabry. Bardzo fajną opcją są również trawy i zboża w kłosach. Dari, kanar, sorgo, proso to tylko niektóre zboża, które możemy zakupić właśnie w takiej formie. Przed wrzuceniem ich do mieszanki należy pociąć kłosy nożyczkami, dzięki czemu mieszanka wypełni się nam mniejszymi kłosami, idealnymi na jednorazowy posiłek. Dzięki takiej formie podania zmuszamy papugę do żerowania. W końcu nie jest to zwykłe ziarno w misce, trzeba się dostać do niego poprzez wydobycie ich z kłosów. Także tak, kochani, mieszanka naszej papugi wcale nie musi być nudna i skupiona na słoneczniku. Dzięki odrobinie chęci możemy stworzyć posiłek dla naszej papugi, który będzie pełen kwiatów, owoców, warzyw, Czyli w sumie tak jak powinno być. Dawajcie znać w komentarzach, czy robicie samodzielnie mieszanki, czy też dopiero zaczniecie robić takie mieszanki po obejrzeniu tego odcinka. Ja jestem mega ciekawa, jak u Was Wasze ptaszory są karmione, także piszcie w komentarzach. Zapraszam Was do sklepu Parrot Planet, gdzie znajdziecie wszystkie dzisiaj użyte materiały typu liofilizowane owoce, suszone warzywa, gałązki itd. Zapraszam też do siebie na bloga Parrot Disaster, gdzie często pokazuję posiłki moich Afrykanek kongijskich, możecie się zainspirować. No i zapraszam też na grupę Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja pod hashtagiem Szama. Mamy już ponad 200 posiłków naszych opiekunów papug, którzy dzielą się tym, jak karmią swoje pierzaki. Także jest to oglądać, jest czym się inspirować. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia za tydzień.